Siema, w tym odcinku bawimy się dalej naszym Focusem i teraz będziemy robić koła. Jeżeli chodzi o same łożyska, to macie już tutoriale, więc nie będę naprawdę się powtarzał. Nie chodzi o to, żeby robić kolejny mega film. Natomiast chcę Wam pokazać, jak podchodzimy do kół, których nie znamy. To są koła Fulcruma G P M, więc pytanie, czy Fulcrum, czy G P M? Ciekawe, nie? Bo G P M to też marka produkująca koła. W każdym razie kółka niesamowicie smukle się kręcą. I zważywszy na to, że ten rower nie był serwisowany, świadczy to niesamowicie o szczelności tych kół, tych piast oraz jakości samych łożysk. Mniemamy, że będą tutaj łożyska maszynowe, więc pokażę Wam tylko, jak się zabrać do czegoś, czego nie znamy. Co widzimy w, w tych kołach? Zawsze zaglądamy na ośkę, czy będziemy tam widzieli profil do na przykład klucza imbusowego. Tutaj tak nie jest, ale widzimy, że moje, moje nakrętki tutaj mają w sobie mały kluczyk imbusowy, w tym przypadku trzy milimetry bodajże. I po, po ich odkręceniu będziemy wiedzieć coś więcej. Odkręcamy. Najwyraźniej jest to blokada tych, tych właśnie nakrętek. Tak, one są zblokowane. Mogą być one jeszcze odkręcane dodatkowo, a mogą być po prostu ściągane. A w tym przypadku są po prostu ściągane. I one jednocześnie nam uszczelniają e, dostęp do łożyska. Nie wyglądają na jakoś niesamowicie super uszczelki, nie ma tu nie wiadomo ile gum, w ogóle tu nie ma gum, a jednak te łożyska są tak fajnie uszczelnione. I co widzimy w środku? E, widzimy łożyska maszynowe. Tak wciąż bezszelestnie obraca się na nich nasza, em, nasza oś. Do tego przydaje nam się em, taki nożyk do papieru. I teraz, sorki, nie będę Wam jakoś tego szczególnie ładnie pokazywał, bo teraz chodzi o to, żeby em, ściągnąć tą nakładkę, uszczelkę e, łożyska bez e, zniekształcania. I tak ona wygląda. Nie zniszczyłem jej, ściągam ją, odkładam sobie w znane mi miejsce. To samo robię z drugiej strony. To też Wam pokazuję na, na innych tutorialach. Proszę bardzo, tak wygląda. To jest taka gumowa uszczeleczka na stalowej, na stalowym szkielecie. I tu mamy już dostęp do naszych łożysk. Tak one wyglądają. Co teraz z nimi zrobię? No ten smar ma tyle lat, ile, ile ten rower.
Więc przyjrzyjmy się temu, co mamy tutaj na naszym e, miejscu serwisowym. Mam tutaj e, odtłuszczacz już używany i bardzo dobrze, nic mi więcej do tego nie jest potrzebne. Brud opadł na dno, więc nie przelewam go, będę zamaczał w nim tylko pędzelek. No tu są moje śrubki, e, tutaj mam swój smar do piast i nie tylko do piast, bardzo fajny, uniwersalny. A tutaj mam taką, taką podkładeczkę. To sobie zaraz ściągnę ze stołu. Kółko położę o, w taki sposób na mojej, na mojej podkładce. To była jakaś zaślepka od jakiejś farby czy czegoś. W taki sposób, żebym mógł, mógł zamaczać pędzelek w odtłuszczaczu, który będzie mi się przelewał przez środek piasty na drugą stronę i w ten sposób bardzo dokładnie wyczyszczę piasty. Potem te piasty bardzo dobrze wysuszę, to znaczy łożyska, i napcham do nich sporo smaru. Po napchaniu smaru, nie wiem na ile, powiedzmy na siedemdziesiąt procent wypcham to smarem. Czyszczę gumki, których nie będę przynajmniej na długi czas zamaczał w rozpuszczalniku czy w odtłuszczaczu, ewentualnie na bardzo krótko, a potem do wody, żeby go zneutralizować. Zamykam to, nic prostszego, dokręcam i tyle. Więc tak się zaraz będę za to zabierał. A teraz jeszcze druga rzecz, którą chcę Wam pokazać, to z kolei co znajdziemy w tylnym kole. W tylnym kole widać podobne nakrętki, które też mają taką właśnie, taki właśnie mały imbus o, zapobiegający odkręcaniu albo ściąganiu. Zaraz zobaczymy, co tu się będzie działo. Zazwyczaj staramy się odkręcić, poluzować. O, już śrubkę tutaj mam nawet na imbusie. Um, konusy śruby od strony przeciwnej napędowi. Tak, żeby już tutaj przy napędzie te mocno zakręcone, nic, nic przy nich nie mieszać. Natomiast co się tutaj stanie? Tu się mi teraz nic nie staje, a nie mam tego jak złapać, bo tutaj też oś nie jest na imbus, więc co robię? Odkręcam sobie z drugiej strony i patrzę, co się teraz będzie działo. Coś mi się tu teraz kręci i odkręca mi się strona, strona napędowa. O, tak to się stało. Tak to się odkręciło. Jest tutaj gwint. I teraz widzę luźny bębenek. A tutaj widzę już, dlaczego nie tak pięknie te zapadki cykają, ponieważ popatrzcie, jeżeli widzicie dwie z nich, czyli ta, te tutaj, one są parami, czyli powiedzmy cztery, ale dwie, jeżeli chodzi o ich położenie na tym całym bębenku, ruszają się, a ta jedna tutaj jest już schowana. Czyżby one w ogóle już nie łapały? No, nie, nie odskakują za bardzo, więc to na pewno trzeba będzie dokładnie wyczyścić. Od strony zewnętrznej mamy tutaj teraz zazwyczaj jakiegoś rodzaju Taką nakładkę z uszczelką, którą trzeba wyciągać bardzo delikatnie, tak żeby jej nie uszkodzić, a ona potrafi być mocno zagnieżdżona, zwłaszcza w brudnym bębenku, bo tutaj jest gwint, w który wkręca się nakrętka od kasety. Ok, mamy ją. Dosyć gruba, taka o, i kładę ją tak, jak ją wyciągnąłem z bębenka. I to, co teraz widzę, to jest łożysko maszynowe, które kręci się całkiem ok, ale na pewno nie tak lekko jak, jak w przypadku koła przedniego. Więc tutaj robimy to samo, tu jest trudniejszy dostęp do tego łożyska. Zaraz Wam to pokażę. O. Jeżeli za pierwszym razem uszczelka mi nie schodzi, o, zeszła, to można ją podważyć delikatnie w kilku miejscach. I tu jest nasze łożysko. Ono jest większe od, od tych w kole przednim, co chociażby widać po samych uszczelkach tych łożysk. Tu jest to tylne z bębenka, tu jest przednie. Ok. Wobec tego teraz dokładne czyszczenie wszystkiego. Jeżeli chodzi o bębenek, tutaj widzę, że tu był jakiś jednak smar, nie, nie oliwka. Jedni bardzo delikatnie dają taki film e, smarowy, inni dają e, oliwkę. Ja dam po prostu oliwkę Finish Line w to miejsce. A tutaj, tak jak w przypadku koła przedniego, pójdzie e, smar Shimano zielony do piast. Mamy całość względnie wyczyszczoną od zewnątrz. Natomiast ja bym się chciał dostać teraz pod zapadki i w tym celu ściągamy ten pierścień, widzicie, który je przykrywa. Kiedy go ściągniemy, zapadki będą nasze. To jest ten mały pierścień. Tu są zapadki na swoim miejscu, teraz mogę je wyciągnąć po dwie ze swoich gniazd. I tutaj właśnie jest największe tarcie, to będziemy czyścić i olejować. W kole tylnym, żeby zrobić to dokładniej, musiałem odkręcić te nakrętki z obu stron. Z jednej strony, podobnie jak w przednim kole Wam pokazywałem, nakrętka z taką jeszcze blokującą śrubą małą na imbus. Z drugiej strony ta i ta. Od strony przeciwnej napędowi za Chiny ludowe nie chciała zejść. Nie ma jak tego złapać, nie ma sobie jak z tym poradzić. Nie ma za bardzo jak tego wimadło wkręcać. Akurat wimadła tutaj nie mamy, ale sprawa bardzo trudna. Nie poddawałem się. I teraz powiem Wam, jak to zrobiłem. Oczywiście poszło w ruch W D czterdzieści, które wlałem i tutaj w otwór po imbusie, i tutaj, tak żeby to mi się z tego mojego gwintu jakoś tam poluzowało. No ale nie szło. Niestety trzeba było to jeszcze zalać. Zalałem to jeszcze dodatkowo delikatnie naszym odtłuszczaczem, zostawiając to po prostu w taki sposób na noc. I dzisiaj rano, dlatego to, są, to jest film nagrywany na, na dwie tury, na dwie raty. Złapałem sobie przez ściereczkę frotę z jednej strony kombinerami ośkę, z drugiej strony mocno. Akurat udało mi się chwycić palcami, chciałem też z drugiej strony jeszcze kombinerek użyć, ale już nie było takiej potrzeby. Zeszło. Więc teraz, jeżeli chodzi o tył, słuchajcie, to wszystko tak jak Wam pokazywałem. Bębenek już jest wyczyszczony. Jak widzicie, jest tutaj oleum już założone, on się leciutko świeci. Ta sprężynka dookoła, ta, ta taka, no, no, no sprężynka, <laughs> ona sobie w taki sposób naciska na te, na te zapadki, że podnosi je. Tak są one też nacięte, dlatego ona wpada tak pomiędzy te zapadki. One są, one są tak wycięte w środku. I myślę, że to już będzie cykało bardzo ładnie. Druga rzecz, w kole tylnym mamy oczywiście dokładnie tak samo jak w kole przednim, tyle że większe. Maszynowe łożyska, na których nam się to kręci. Już słychać, że tył jest głośniejszy od przodu, bo w przodzie absolutnie nic się nie dzieje. Natomiast w tylnym kole musi nam się jeszcze na czymś kręcić bębenek i stąd dodatkowe łożysko tutaj. Ono już jest czyściutkie. Jak to wyglądało? Czyściłem je sobie dokładnie naszym odtłuszczaczem i w miarę czyszczenia ono chodziło coraz ciężej, w coraz bardziej chropowaty sposób. Po prostu brud, który już tutaj się znalazł, został rozmiękczony, rozpuszczony i podczas ruchu te kulki gdzieś tam go w jakiś sposób odpychają na bok, a podczas czyszczenia on z powrotem pomiędzy kulki się dostał i to bardzo, w bardzo chropowaty sposób działało. Teraz już jest bardzo płynne, dokładnie to wypłukałem. Płukałem też w wodzie, pod wodą, czyściłem, czyściłem, wypłukiwałem, czyściłem i tak to wygląda. Więc co teraz będę robił? Teraz to łożysko nasmaruję. Łożyska w kole tylnym teraz otworzymy sobie, dokładnie tak samo jak w kole przednim. Bierzemy śrub, e, śrub, bierzemy nóż do, do papieru i bez pośpiechu Danielski, żeby nie próbować nadrobić czasu straconego przy odkręcaniu, ściągam z obu stron moją uszczelkę, pamiętając, która uszczelka jest do czego, to samo zrobię z drugiej strony. No i zabieramy się do czyszczenia. Rozpuszczalnik, odtłuszczacz, podkładka, łożyska. I to, co chcę teraz zrobić, to po prostu obficie to tutaj zlać tym moim odtłuszczaczem, ruszając też łożyskami.
Chcę, żeby tam się po prostu dostało jak najwięcej tego odtłuszczacza, więc robię to obficie, on sobie spływa do mojej podstawki. Należy też dużo kręcić łożyskami w międzyczasie. I tak robię z obu stron. Kiedy to już zrobię, to będę chciał mieć pewność, że... O, teraz słychać, ten brud się przemieszcza i nawet trochę, o, blokuje te łożyska, ale zaraz po wyczyszczeniu to zniknie. Potem oczywiście trzeba się upewnić, że nie ma już rozpuszczalnika, kiedy będę wkładał nowy smar, więc łożyska będą musiały być całkowicie suche. Oto ciąg dalszy pracy nad naszymi kołami i minęła zima i przyszła wiosna i w końcu może skończymy nasze koła. <laughs> Tak jak Wam pokazywałem, po wyczyszczeniu dokładnych, dokładnie piast i mechanizmów, które zaraz pokażę Wam też w tylnym kole, muszę mieć sto procent pewności, że tam się już woda nie znajduje. Jeżeli nie mamy sprężonego powietrza, czy z, po prostu z sprężarki, czy, czy z puszki, no to <laughs> należy wydmuchać siłą swoich płuc wodę, ile się da z łożysk. Ja też odstawiłem łożyska w ciepłym miejscu, tak żeby mi całkowicie wyschły. Podobnie w naszym bębenku musiałem mieć całkowitą pewność, że tutaj już się woda nie znajduje, ponieważ jak tutaj teraz nawalę smaru, zamkniemy to uszczelką, to stąd woda już nam nie wyjdzie. Teraz ponownie sobie jeszcze naoliwimy nasze zapadki. Czy jeszcze gdzieś tutaj jest jakieś zabrudzenie? O. Jak widać, tutaj też już jest ten materiał troszeczkę wypchany, są takie małe zadziorki na tym bębenku, więc tutaj zaraz pójdzie olej, tutaj smar. I jeszcze jedną rzecz Wam chciałem powiedzieć odnośnie tylnej piasty, to znaczy dwie rzeczy. Jedna jest taka, że w tylnej piaście ym, to łożysko od strony bębenka nie wygląda najładniej, ponieważ niestety jest zardzewiałe. I my to jeszcze złożymy, nasmarujemy, natomiast trzeba będzie myśleć w przyszłym sezonie. Myślę, że teraz to widzicie, naprawdę brzydka tu jest rdza. Trzeba będzie myśleć o wymianie tego. Nie ma absolutnie luzów, natomiast słychać po prostu, że to jest głośne. Koło będzie nam się kręcić dosyć fajnie, no ale jakieś tam dodatkowe opory na pewno ta rdza już będzie nam dawała i brzydko to wygląda. Druga rzecz. To łożysko, tak jak widzicie, w odróżnieniu chociażby od tego zewnętrznego, przeciwnego, czy tak jak łożysk w przednim kole, tutaj mogliśmy w łatwy sposób sobie nożykiem podważyć uszczelkę takiego łożyska i ją wyciągnąć. Tutaj było już z tej strony gorzej.
Ponieważ ta uszczelka tam głęboko schowana nie dała nam możliwości po prostu podważenia jej, żeby wyciągnąć. Tutaj bardzo proste i prymitywne narzędzie mi przyszło do pomocy, nóż, którym już mnóstwo rzeczy robię. Chyba zacząłem od ściągania farby z Cannondale'a naszego pierwszego. E, pamiętacie tego Delta V? Ty, tym nożem między innymi. E, a takie zagięcie wykonane na jego końcu dało mi możliwość w taki sposób podważenia sobie i ściągnięcia właśnie uszczelki bez uszkodzenia jej. To, co teraz robimy, no w zasadzie to już chyba najmilsza praca nas czeka, czyli upchanie smarem łożysk, upchanie smarem też naszego bębenka, znaczy łożysk bębenka. Zaraz Wam wszystko dokładniej pokażę. Chcę, żeby ten mój smar się naprawdę dostał tam, tam głęboko, nie tylko na zewnątrz tych łożysk, ale też i do środka. I teraz się już za bardzo z tym nie będę bawił. O, dodatkowo sobie kręcąc tym, gdzieś tam ten smar upycham. E, więc to, co teraz zrobię, to właśnie sprawię, że ten smar znajdzie się na łożysku prawy, lewym i prawym tylnego koła, na łożysku oczywiście też obu łożyskach piasty przedniej oraz smar znajdzie się tutaj. I jak to już zrobię, to się spotykamy. Super! Cała piasta ufajdana smarem. Ufajdana jest smarem nie bez przyczyny. Chcę, żeby tego smaru był tutaj nadmiar, a cały ten nadmiar pomoże mi uszczelka wcisnąć do środka, bo chcę, żeby ten smar właśnie tam się znalazł. Tak po prostu naciskają, naciskając palcem i tylko kręcąc ośką nie da się tak, tak bardzo wypełnić tego łożyska smarem, a na tym mi tutaj zależy. Chcę je dobrze uszczelnić, chcę, żeby faktycznie ten smar tam mi wlazł do środka. Wciskam teraz uszczelkę, ona wyraźnie sobie wskakuje na swoje miejsce i oczywiście teraz całość będę dokładnie wycierał do czysta, tak żeby móc założyć sobie już te moje nakrętki. Tutaj nie chcemy smaru, tu nie chcemy, żeby nam się coś przyklejało, chcemy, żeby to było czyste. Świetnie. Kręci się to ślicznie. Przednie koło dostaje już swoje wyczyszczone też uprzednio nakrętki. O. I druga z drugiej strony, obie mają już swoje śrubki założone wstępnie. Te na imbus i teraz tylko blokujemy śrubkę.
Tak właśnie chciałem, żeby to się leciutko kręciło. Tylne koło aż tak lekko się kręcić nie będzie, niestety. Natomiast na pewno też będzie szczelne, będzie mogło jeszcze dużo kilometrów przejeździć, ale trzeba będzie w przyszłym sezonie pomyśleć już o wymianie łożysk. Przynajmniej tego łożyska od strony napędowej. Super! To wygląda pięknie, cicho. Oczywiście cała kosmetyka to też e, ściągnięcie smaru i z kołnierza, i tutaj z wnętrza e, ośki. Jak widzicie, wymieniłem e, rękawiczki z tych, które Wam pokazywałem, bo mi się skończyły. Kupiłem dziś szybko w sklepie takie Medasepty i od razu Wam mogę powiedzieć, że są słabsze, bo mi się jakoś tak łatwo rozwalają. Ok? Teraz mamy bębenek. W przypadku bębenka mamy podobną sytuację, nawalone smaru. To jest nasza uszczelka od łożyska bębenka i wciskamy ją na miejsce. Dokładnie to samo w przypadku piasty tylnej. Uszczelka jest już najwyraźniej na swoim miejscu, dokładnie dalej już nam nie idzie. Pozostaje nam nakrętka. Dociskamy do miejsca, w którym łapie się za gwint. I to są moje dwie nakrętki kontrujące, podobnie jak, jak w przypadku koła przedniego. One łapią mi całość i, i też dodatkowo uszczelniają ten system. Teraz nie chcę za bardzo tego docisnąć. Super, myślę, że można już złapać moje nakrętki. O. Gites. Jak to wygląda? Zobaczmy. Zapadeczki cykają ładnie i zaskakują. Jest, są tu większe opory niż w, niż w przypadku koła przedniego. Um, ale jest ok, naprawdę jest ok. Teraz wiemy, że to jest czyste, uszczelnione i tak ma działać. Po dodatkowym ściągnięciu smaru tutaj już tylko z naszych osi, wyczyszczeniu ewentualnego brudu na piastach, koła są gotowe. E, pytaliście, czy, znaczy pisaliście w komentarzach, że na takim własnym przeglądzie roweru, serwisie można zaoszczędzić nawet sto pięćdziesiąt złotych. Powiem Wam, że nawet dużo, dużo więcej. Żaden serwis nie podjąłby się robienia tylu rzeczy przy rowerze za trzysta złotych. Przegląd roweru może kosztować trzysta złotych, ale on będzie polegał na tym, że kiedy w serwisie ktoś pokręci piastą i ona lekko chodzi, no to nikt nie będzie jej rozbierał i smarował. Natomiast rozbieranie wszystkiego, czyszczenie, smarowanie, rozbieranie bębenka, zapadek, smarowanie tego, potem odkręcanie każdej śruby, smarowanie jej i, i czyszczenie przerzutki, rozkładanie jej na części pierwsze. Jeszcze będziemy ściągać hamulce z pivotów i to smarować. W żaden sposób w trzystu złotych nie sądzę, żeby się można było zmieścić, bo to jest naprawdę, naprawdę czasochłonne. Ale z całe szczęście nie jest to trudne, a jest bardzo przyjemne, dlatego rzeczywiście <laughs> zachęcam Was, żebyście robili też to u siebie w domu. Przy naszym Focusie pozostała już tylko wymiana elementów, na które czekam, no i jeszcze będzie wymiana jednak wszystkich pancerzy i linek i właśnie wspomniane smarowanie hamulców. Z takim podsumowaniem w przyszłym tygodniu pokażę Wam jeszcze te czynności i Focus będzie gotowy. Póki co, dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, cześć!